Cześć, witajcie. Byłem ostatnio na filmie Gladiator 2 i może nie będzie to odkrywcze, ale żeby zostać takim gladiatorem, który jest obściskiwany przez piękne niewiasty, który jest oklaskiwany przez tłumy, wielbiony, trzeba było dużo wcześniej zostawić na arenie swojej krwi i swojego potu. I to jest taka prawda, która się nie zmienia przez wieki. Mój dziadek w Lubrańcu, niedaleko Włocławka, prowadził zakład krawiecki. I tam byli mistrzowie, czeladnicy i uczniowie. Żeby zostać mistrzem, trzeba byłoby być wcześniej czeladnikiem. I nikt nie został czeladnikiem, nie będąc wcześniej uczniem. Taka była zasada. W naszym zawodzie jeszcze tak niedawno również tak było. Żeby zostać seniorem, trzeba było być midem i wcześniej jeszcze juniorem. W boju wykuwać swoje doświadczenie. Nabyło się to doświadczenie, można było zostać seniorem. Teraz jesteśmy bombardowani informacjami w internecie, że głównie w internecie, że sztuczna inteligencja zastąpi stanowiska juniorów, programistów i midów programistów. Ja może jestem w mniejszości, tak mi się wydaje, że jestem w mniejszości, ale nie widzę jakoś tego, że to, co od wieków było praktykowane, nagle przestanie mieć rację bytu i sztuczna inteligencja pozmienia tu reguły gry. Bo skąd się wezmą ci seniorzy, skoro nie będzie juniorów i nie będzie midów, tak? No trudno mi sobie wyobrazić, że bocian przyleci z takim seniorem z Bangladeszu i dostarczy nowego gościa do wykonywania roboty seniora. No musi wcześniej ktoś być, kto tego doświadczenia nabierze albo w firmie, albo w firmie zewnętrznej i wykuje to swoje doświadczenie w projektach. Będzie potem mógł być do tej funkcji seniora wzięty. To zgadzam się natomiast z tym, że sztuczna inteligencja bardzo, ale to bardzo wpłynie na to, w jaki sposób pracujemy. I w tej chwili jesteśmy dopiero na początku pewnie tej drogi zastosowania sztucznej inteligencji do naszej pracy programistów. Duże ułatwienie, zamiast wyszukiwać w Google albo w Stack Overflow, możemy po prostu nacisnąć tabulator z podpowiedzią, którą dostarcza sztuczna inteligencja i mamy załatwiony temat. Albo możemy poprosić o przeanalizowanie kodu i wskazanie potencjalnie złych rozwiązań, które mogą później w konsekwencji dawać nam jakiś błąd. Możemy wdać się w jakąś rozmowę na temat rozwiązań pewnych, które chcemy zastosować. Także widzę tutaj duży wpływ sztucznej inteligencji na naszą pracę. O, może również na pracę juniorów. Takim problemem juniora było to, że właśnie nie, że nie mógł on sprawdzić, czy to jest rozwiązanie, które zastosował, jest dobre czy złe, ale czasami bywała taka sytuacja, że nawet nie wiedział, o co zapytać, bo nie znał bazy. Wchodził w nowe tematy, nie wiedział, na czym polegają reguły tworzenia oprogramowania w danym języku, w danym frameworku i często nie wiedział, o co zapytać. Czyli w konsekwencji nie wiedział, co wpisać do Google'a, co wpisać do Stack Overflow, żeby dostać odpowiedź. I sztuczna inteligencja przychodzi z pomocą tutaj takiemu juniorowi i również seniorowi, ponieważ junior może wdać się w rozmowę ze sztuczną inteligencją, tak jak wcześniej robił to z seniorem i przeanalizować swój kod, zobaczyć, czy on jest zgodny z feng shują danego języka, danego frameworku. Wcześniej, no niestety, zawracał głowę seniorowi. Dlatego też jest to duże ułatwienie również dla seniorów, że nie będą oni mieli zawracanej gitary przez juniorów. Także ten wpływ będzie ogromny. Natomiast w jaki sposób sztuczna inteligencja wpłynie na ilość zatrudnionych ludzi w branży wytwarzania oprogramowania, bo to, że będzie ono wytwarzane jeszcze w większej ilości, to tego jestem raczej pewien. Ten świat nasz analogowy coraz bardziej jest pochłaniany przez świat cyfrowy, jest pożerany i to raczej się w najbliższej przyszłości nie zmieni. Tutaj przykład, o którym wcześniej mówiłem, to przykład wdrożenia Excela w latach 90. w przedsiębiorstwie, ale trochę z innej perspektywy niż o tym mówiłem na filmie Czy warto zostać programistą w 2025 roku. A mianowicie pracowałem w dziale planowania, tak on się nazywał, i tam było zatrudnionych 6 osób. Praca generalnie polegała na tym, że dostawaliśmy jakieś informacje z zarządu, że zmieniły się koszty wytworzenia, koszty zmienne wytworzenia, koszty stałe produkcji, budżet marketingowy, ceny produktów. I później przed tygodniami siedzieliśmy te 6 osób za pomocą kalkulatorów, liczyliśmy, żeby wyliczyć bilans, rachunek wyników i cashflow. No oczywiście było tam mnóstwo błędów, trzeba było to wielokrotnie sprawdzać, bo suma bilansowa się nie zgadzała. No strasznie taka żmudna, monotonna praca. I w momencie, kiedy wszedł ten Excel do użytku, Ta praca 6 osób mogła być zastąpiona przez pracę jednej osoby przez pół dnia. Jak to się przełożyło na zatrudnienie w tym dziale? Dział po pierwsze zmienił nazwę na dział kontrolingu. Może to było konsekwencją tego, co dział później wykonywał, ale zatrudnienie wzrosło do 20 osób. I te osoby, ponieważ po wdrożeniu Excela powiedziałbym, że otworzyły się takie drzwi możliwości i zarząd, który wkroczył przez te drzwi, zobaczył, że mogą tyle rzeczy kontrolować, na tyle rzeczy mieć wpływ poprzez kontrolę, że nagle stało się potrzebą pilną, również konkurencja zaczęła to robić, rzeczą niezbędną, żeby się utrzymać na rynku, żeby podnosić rentowność, kontrola dokładna technicznego kosztu wytworzenia, dokładna kontrola kosztów stałych, budżetów kosztów produkcyjnych stałych, budżetów stałych komórek administracyjnych, budżetów marketingowych, wszelkiego rodzaju symulacje cenowe, akcyzowe, odpowiadanie na popyt. Także te kalkulacje, które wcześniej działy się tygodniami, teraz działy się jakby od ręki. Można było decyzje podejmować na bieżąco. I zarząd chciał tego, ponieważ rynek był taki, konkurencja zaczęła to robić i trzeba było to robić. Dlatego z 6 skoczyło do 20 osób. Myślę, że w przypadku sztucznej inteligencji też się takie drzwi otworzą i też będzie tam wiele rzeczy, które w tej chwili jeszcze sobie nie zdajemy sprawy, a będzie można się za to wziąć i zrobić, ale do tego trzeba będzie więcej mózgów do opanowania tego tematu. Inny przykład, może taki bardziej ogólny, już nie taki z mojego podwórka, ale kiedyś była taka funkcja stajennego. Znamy to chociażby z westernów, które oglądamy. Dyliżans przyjechał i konie w danej miejscowości były oddawane do stajni, którym się opiekował jakiś tam gościu o stanowisku stajenny. I w momencie, kiedy weszły samochody, które wyparły konie jako środek mobilny, transportowy mobilny, to spowodowało, że funkcja stajennego w zasadzie przestała mieć rację bytu, tak? I teraz spójrzmy, jak to wygląda. No niech tych stajennych będzie tam gdzieś nawet setki tysięcy, niech będą na całym świecie. Porównajmy to do tego przemysłu, który jest teraz. Przemysł produkcji samochodów, projektowania samochodów, przemysł naprawy, wszystkie warsztaty, stacje benzynowe, które tankują te samochody. Cała branża różnych stacji kontroli pojazdów, branża beauty dla samochodów, czyli wszelkiego rodzaju myjnie samochodowe, czyszczenia i tak dalej. Nie wspominając o branży budowlanej, czyli autostrady, drogi, znaki przy drogach, wszelkiego rodzaju McDonaldy, KFC, które wyrastają przy autostradach. To te, niech nawet będą setki tysięcy stajennych, zamieniły się na setki milionów ludzi, którzy są skupieni wokół branży samochodowej. W momencie, kiedy te samochody wchodziły na rynek, jeszcze do końca sobie nie zdawaliśmy, czy też nasi pradziadowie nie zdawali sobie sprawy z tego, jak bardzo tych możliwości będzie wiele do zagospodarowania. I oczywiście wymaga to innych kwalifikacji niż miał stajenny, który musiał dać konikom trochę słomy i posprzątać po nich kupy i ładnie wyszorować. Znacznie inne kwalifikacje, no ale tak samo będzie w naszej sytuacji. Ta sztuczna inteligencja da takie możliwości, o których jeszcze sobie nie zdajemy sprawy. Może jakiś jasnowidz Jackowski albo ktoś inny, czasami oglądam gościa na YouTubie, to będą te możliwości wymagały nowych umiejętności, nowych kwalifikacji i trzeba się będzie tego nauczyć. Kto się tego nie nauczy, to po prostu no tak skończy tak jak stajenni. Tak. Tutaj nie ma innej drogi, nie będzie. Dobra, i myślę, że tutaj bym chyba postawił kropkę w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za wasz czas, uwagę waszą. Również dziękuję, tak jak zawsze, dziękuję za polecenia kanału, komentarze, łapki w górę, subskrypcje i trzymajcie się. Do zobaczenia do kolejnego odcinka na kanale Rafał Koduje. Pa!